Zbieramy kilometry dla rodaków. Zapraszamy do wsparcia naszej akcji.
Dzień dobry, jesteśmy studentami z Kazachstanu, studiujemy tu w różnych miastach. Jest nas bardzo dużo, jest nas 40, ponad 50, może nawet 100. Nikt tego nie wie, nawet my sami. Byliśmy na dwóch edycjach Wakacje dla Rodaka, organizowanych Fundacją dla Rodaka, której prezesem jest Joanna Wilkiaridis. I właśnie zbieramy trzecią edycję.
No, tutaj jest.
Robimy trzecią edycję i prosimy o zafundowanie naszego wypoczynku w Polsce, bo zbieramy ponad 40 ludzi z Kazachstanu, którzy chcą przyjechać do nas i też zobaczyć te tradycje, te obyczaje, tą przyrodę, te miasteczka, te starówki tych miast polskich i zobaczyć swoją ojczyznę. Także życzymy miłego <laughs>
<laughs> Miłego wspierania nas, tak?
Miłego wspierania, tak. I myślimy, że nam to się uda, bo naprawdę to, co robicie, to jest najważniejsze. Chociaż te drobne złote, bo 10 złotych za kilometr dla rodaka to jest mało, żeby podarować ludziom i dzieciom szczęście.
Spełnić ich marzenia, bo przyjeżdżają pierwszy raz do swojej prawdziwej historycznej ojczyzny. Tu, gdzie są mili ludzie i tacy otwarci na nich, na rodaków z Kazachstanu.
Dziękuję bardzo i dziękujemy wszystkim wspierającym. Fajnie.